Siemanko wszystkim, z tej strony Buma, to jest kolejny odcinek z serii Jak nie grać w WOTA w grze World of Tanks. No i co, zagramy sobie parę bitek może kawukiem dzisiaj. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Przydałoby się trochę <clears throat> punktów nabić w przepustce bitewnej, bo tak stoi ona dosyć długo już w miejscu. W ogóle mi coś w tych bitwach nie idzie ostatni czas. Także zobaczymy. Oj kurczę, teraz będę czekał. Mogłem nie włączać nagrywania, zanim do bitwy nie wejdę. No minuta, minuta. Minutę już czekamy. Nic z tego nie ma. Zazwyczaj było tak, że czekałem, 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 chciałem wyłączyć i wtedy się włączała. No ale zobaczymy. <clears throat> Zobaczymy, jak to tym razem. <clears throat> No i mamy to. Mapa, o której marzyłem. Chociaż najwyżej wylosowany. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie wiem kompletnie, gdzie ja mam jechać na tej mapie, ale chyba pojadę tam. Czy może tam? Nie wiem, gdzie się tu będziemy strzelać.
Ładnie tam wyjechał. Dość daleko go trafiłem. Trzeba tutaj wjechać w to miasto. Tak to będzie słabo. Ło! Dobra jest. Jakoś się przedzieram. Kurczę, nie trafiłem gościa. Ale mnie wykryli. Fajnie się tam pochowali. Ajajaj, przerąbana sprawa, jedziemy stąd.
Fuel's hit. We've lost half our gas. Drive her down. I've only driven a skateboard before.
Ten dziad mnie przebija.
All right, back to the.
<clears throat> No i to by było na tyle. Matko bosko kochana, jak to spierdzieliłem. Wróćmy do garażu. Nie ma sensu. Strasznie to zepsułem. Nawet nie ma o czym mówić. Wyjechałem jak ten kurczę pierwszy lepszy. No i się stało, co się miało stać. A takie miałem dobre losowanie.
Aż normalnie szkoda słów. O kurczę, goście tutaj na grubo na tych czołgach widzę. To jest szturm, tak?
Can I just eat my pizza in peace?
Zobaczymy, co przyszturmujemy. Pojedziemy z nimi. Może się coś uda skubnąć przy okazji. Tu gdzieś z tyłu sobie będę podjeżdżał.
Now that's the kind of hit we like. Man, really?
Oj, rykoszet.
Another ricochet?
Ale mi gościu ładnie przydzwonił.
Right through their armor.
Dobrze.
We didn't penetrate their armor.
Kurczę.
Ricochet! Huh, a ricochet. What a surprise. <laughs> We didn't penetrate their armor. Penetration!
Dostał w końcu.
We hit them, but didn't pierce their armor. Right through their armor.
Out of my way, big mouth. Critical hit. We didn't penetrate their armor. Penetration. Pierce their armor.
Dobra, coś tam kurde strzelamy, coś tam strzelamy. <clears throat> Zbyt dużo punktów to ja tutaj kurczę nie nazbierałem, ale póki co się jako tako trzymam. Trochę tu poodbijałem, ale też ładnie zebrałem. O kurczę, tam są goście bokami gdzieś wchodzą.
Right through their armor.
No zebrałeś, kolego. Kurde, coś to cienko widzę ten szturm.
Penetration.
Zerwał, ktoś mnie wykrył.
Pierce their armor.
Dobra, trochę spanikowałem, to nie ma co. Ło, ktoś mnie tam przydzwonił na wprost.
<coughs> Jadą.
Right through their armor. Right through their armor.
Zebrał dwa razy. Dobrze.
All right, penetrated their armor.
I appreciate it.
Kurde, mamy to przegrane.
Confirmed.
We didn't penetrate their armor. Guys, looks like we're headed for that big pet shop in the sky.
Kurczę, no to sobie mogę strzelać. <coughs> To sobie mogłem strzelać. Chciałem ruszyć go objechać, ale on ma za duży skręt lufy. Aj, no co. Pięknie. Przynajmniej trochę tam nastrzelałem, no te 1200. Chociaż tyle. Nasi się tu bronią niemiłosiernie, a właściwie to został ten tylko. No i po wszystkim. Także dzięki za oglądanie. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!